Do rozpoznania ich taktyki będę musiał wyznaczyć deltę.
A jak delta będzie ujemna?
Kurwa, nie ma takiego rozwiązania. Matma nie jest taka zła. Przynajmniej dopóki hrabia Dooku finansuje nam oprogramowanie matematyki z minusem. Wtedy nie trzeba się jebać tymi kalkulatorami jak te klony z Kamino. Życie jest jak parabola i robi takie wziół raz do góry, wziół raz na dół. Czasami, żeby przewidzieć ruch wroga, potrzeba nie lada obliczeń, jak to wynik ujemny. Kurwa, tego się nie da obliczyć. Nie pozostaje mi nic innego, jak wyznaczyć dziedzinę. Klony posiadają ułamek mojej inteligencji. Ha, ułamek. A teraz muszę ci zadać jedno pytanie. Czy kiedykolwiek w życiu przydał ci się wzór skróconego mnożenia?